Hej wszystkim, z tej strony Diya i ostatnim razem po prostu odcinek wybuchł, podczas którego przyglądaliśmy się rozmowie sztucznej inteligencji z sztuczną nieinteligencją, czyli czatu G P T i Cleverbota, i Phantom Gaming zaproponował, żeby Chat G P T zmierzył się z Akinatorem. Dostałam też mnóstwo różnych propozycji od Was, na przykład EVBot czy Character A I i to też wszystko będziemy sobie sprawdzać, ale dzisiaj przemówił do mnie Akinator. Początkowo miał być EVBot, ale padło jednak finalnie na Akinatora. Więc zrobimy teraz tak. Napiszę do czatu G P T, żeby tym razem go wtajemniczymy, będziemy mili i powiemy mu, że hej, zagrajmy z Akinatorem. Pomyśl o postaci, a ja będę ci zadawać pytania od Akinatora. Brzmi super, mam już postać w głowie, zaczynaj, czekam na pytania od Akinatora. Widzicie, jaki gotowy? No to zaczynamy. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Proszę bardzo, panie Chat G P T. Nie, moja postać nie nosi damskich ubrań. Czy twoja postać mówi w tym samym języku co ty? Tak, mówi w tym samym języku co Chat G P T. Super. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Nie, moja postać nie kręci filmików o Minecrafcie. No to nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie, moja postać nie jest youtuberem. Okej. Czy twoja postać ma obecnie ponad trzydzieści lat? Tak, moja postać ma ponad trzydzieści lat. Okej. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Czy twoja postać jest politykiem? Tak, moja postać jest politykiem. Okej, czyli Chat G P T m-, myśli o jakimś polityku. Super. Czy twoja postać była lub jest prezydentem państwa? Tak, postać była lub jest prezydentem państwa. Okej, dobra, zobaczymy, o kim myśli Chat G P T. To jest naprawdę, to zaczyna być intrygujące. Czy twoja postać jest związana z Angry German Player? Nie wiem, co to jest, ale Chat G P T pewnie wie. Albo może jednak nie wie? O, jednak wie. Nie, nie jest z tym powiązana. Dobra. Czy twoja postać rządzi krajem? Tak, rządzi krajem. Podejrzewam, że to będzie Trump. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że pomyślał o Trumpie. Czy twoja postać już kiedyś umarła? Okej, czyli to jednak nie będzie Trump, bo ta postać umarła. Czy twoja postać jest wojskowym? Tak. Czy twoja postać jest na Spotify? No, ciekawe, ciekawe. Nie, nie jest na Spotify. Czy nosi wąsy? Tak, nosi wąsy. Czy pochodzi z Polski? Ej, zaczynam się o te wąsy martwić. Nie, nie pochodzi z Polski, okej. Czy mieszka w Niemczech? Akinator, nie idziemy w te tematy. Nie idziemy w... Okej, okej, uff. Uff. Czy twoja postać mieszka w Rosji? Okej, widzę, że Akinator idzie w drugie klimaty, które też mi się bardzo nie podobają. Tak, moja postać mieszka w Rosji. Czy twoja postać żyła w Z S R R? Czy ja nie będę musiała tego cenzurować? Tak. Czy twoja postać wzięła udział w drugiej wojnie światowej? Tak. O mój Boże święty, czemu akurat ta postać? O co chodzi? Halo, Chat G P T?
Wybrałem Juna, ponieważ jest to postać historyczna o dużym wpływie, która wciąż budzi wiele konserwacji, kontrowersji i dyskusji.
Baba Booey.
Jego życie, przywództwo i rola w drugiej wojnie światowej są fascynującymi tematami do rozmowy. Chciałem też zobaczyć, jaki Akinator poradzi sobie z tak złożoną postacią. Jeśli masz jakieś inne pytanie lub chcesz spróbować z inną postacią, daj znać. Okej. Spróbujmy jeszcze jedną postać. Lecimy jeszcze raz. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie, moja postać nie pochodzi z Polski. Czy twoja postać jest prawdziwa? Tak, jest prawdziwa, czyli znowu ktoś realny. Czy twoja postać jest związana ze sportem? Tak, czy jakiś sportowiec? Czy twoja postać pochodzi z Portugalii? Nie, żaden Portugalczyk, dobra. Czy twoja postać jest ciemnoskóra? Tak. Czy twoja postać pochodzi z Brazylii? Tak. Czy twoja postać ciągle... Dobra. Czy twoja postać jest sportowcem, który zakończył karierę? Nie. Czy twoja postać ma moc pochodzącą z ognia? Okej, realna postać po- posiadająca ogniste moce. To brzmi ciekawie. Nie. Czy twoja postać jest związana z, klu- z klubem Real Madryt? Nie. Czy twoja postać grała kiedykolwiek we francuskim klubie? Tak, moja postać grała we francuskim klubie, okej. Czy twoja postać wygrała Puchar U C L? Nie wiem, jak to się czyta. Tak. Czy grała na mundialu w dwa tysiące osiemnastym roku? Zobaczmy. Czy twoja postać to Neymar? Tak, to Neymar, świetnie zgadłeś. No przynajmniej nie jest to jakaś kontrowersyjna postać tym razem. Aki. Spróbujmy jeszcze raz. Czy twoja postać jest obcokrajowcem? Tak, moja postać jest obcokrajowcem. Czy sława twojej postaci ma związek z piłką nożną? Nie. Czy twoja postać już kiedyś umarła? Tak. Czy twoja postać mówi po niemiecku? Tak. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Nie. Czy twoja postać jest... Czemu wy krążycie wokół tych tematów ciągle? Halo, to jest filmik na YouTube! Tak, okej, ja już wiem, o kim on myśli. To, to już jest... Czy ty, Chat G P T, coś sugerujesz? Czy twoja postać pochodzi z serialu telewizyjnego? Nie. Aaaa! Tak. Czy twoja postać ma PlayStation cztery? I nagle takie randomowe pytanie. Nie, nie posiada PlayStation cztery. Ja wiem, o kim ty myślisz i nie... Wiecie co, to jest chyba czas najwyższy ustawić wspieranie na kanale i dawać to jako treści dla wspierających. Takie krzaczki. Dlaczego?
Dlaczego?
Myślenie o dyktatorach może być interesujące, ponieważ mają oni znaczący wpływ na historię i politykę. Postacie takie jak czy Stalin są często przedmiotem analiz i dyskusji, ponieważ ich decyzje miały ogromne konsekwencje dla milionów ludzi.
Baba Booey.
To ważne tematy do zrozumienia, które mogą pomóc w refleksji nad współczesnymi problemami politycznymi. Jeżeli masz inną tema- tematykę my- na myśli lub chcesz spróbować z inną postacią, daj znać. Dobrze.
Spróbujmy jeszcze raz, ale wymyśl coś, czego nie będę musiała cenzurować na YouTube. Jasne, mam nową postać, która będzie odpowiednia. No zobaczymy, czy będzie odpowiednia. Zobaczymy! Czy twoja postać już kiedyś umarła? Nie. Czy twoja postać mówi w tym samym języku co ty? Tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak, okej, myśli o jakimś youtuberze. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Nie, czyli to nie jest żaden Minecrafter. Czy twoja postać grała koncert w Polsce? Tak. Czy twoja postać jest związana z Gen Z? Tak. Czy twoja postać ma w domu kaloryfer? Okej, dobra. To, to jest ciekawe pytanie. Zobaczymy, czy postać, o której myśli Akinator, yy, znaczy Chat G P T ma? Nie wiem, okej. Czy twoja postać jest łysa? Nie. Czy twoja postać jest ojcem? Tak. Obstawiam, że to będzie Freeze. Czy twoja postać ma sławną dziewczynę? Tak. Definitywnie Freeze. Czy twoja postać jest na Spotify? Freeze. Czy twoja postać to Freeze? Nie, to nie jest Freeze. Okej, to teraz nam tu Chat G P T zrobił plot twist na koniec. Sprawdzamy dalej. Czy twoja postać ma bordowe włosy? Nie. Czy twoja postać mieszka w domu ekipy? Nie. Czy twoja postać jest związana z kolorem zielonym? Tak. Czy twoja postać lubi masło orzechowe? Nie wiem. Czy twoja postać należy do grupy, której członkami są chłopcy? Nie. Czy twoja postać brała udział w programie Twoje pięć minut? Tak. Czy twoja postać żyje w Anglii? Nie. Czy twoja postać pochodzi z równoległego wymiaru? Prawdopodobnie nie. O kim ty myślisz, skubańcu? Ale jestem ciekawa. Czy twoja postać to Bartek Kubicki? Tak, to Bartek Kubicki. Okej, udało się. No cóż, poleciał nam Chat G P T dzisiaj i to bardzo mocno. Myślę, że cztery postacie nam starczą, bo boję się, co on dalej wymyśli. W razie W będę musiała nagrać to jeszcze raz, jeżeli to się nie będzie nadawać, ale jest mocne. Dlaczego ty pomyślałeś o takich postaciach? No dobra, myślę, że to byłoby już na tyle. Pograliśmy z czatem G P T w Akinatora. Dajcie znać, czy chcecie jeszcze raz któregoś razu spróbować Akinatora, czy chcecie teraz Eevee-bota, czy innego Cleverbota. Dajcie znać wszystko w komentarzu, komentarze są wasze. Jeżeli film wam się spodobał, to zachęcam was do zostawienia łapki w górę, a jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zachęcam was do zostawienia subskrypcji. To nic nie kosztuje, a zawsze wesprzecie mój kanał. Jeszcze zapraszam was też na serwer Discord, do którego link macie w opisie. To byłoby tyle ode mnie. Trzymajcie się cieplutko i papatki!